Kuba, dzisiaj debiutancka bramka w barwach Stali. Jak się czujesz z, tą, z, tym, z tym trafieniem?
E, Jestem bardzo zadowolony, ponieważ e, długo pracowałem na, na tą bramkę, ogólnie na, na większą ilość minut. Z każdym tygodniem jest, jest coraz lepiej i, i to jest, uważam, właśnie efekt, efekt codziennej, ciężkiej pracy i w końcu życie zawsze odda.
Mhm. To jest bramka, która daje nam remis w derbach z Resovią, ale chyba czujecie chyba trochę niedosyt po tym spotkaniu.
E, Z jednej strony niedosyt, z drugiej strony był to bardzo trudny mecz. E, Można powiedzieć trochę, że mecz walki, jak to, jak to typowe derby i, i myślę, że trzeba docenić ten punkt też.
No właśnie, to jest trzeci mecz pod wodzą nowego trenera, trzeci bez porażki, to też chyba cieszy.
Oczywiście, oczywiście, że to cieszy. E, Musimy budować serię bez porażek, żeby, żeby nasza mentalność była, była po prostu zwycię- mentalność zwycięzców i, i o to w tym będzie chodziło.
Dzięki bardzo.
Dziękuję.